To jego machanie łapkami, ostentacyjne e, robienie pff, <laughs> i przewracanie oczami. Stoi ostentacyjnie w wielkiej kolejce. Przed nim jest jeden pan, który oddaje butelki. Chodzi mi o jeden konkretny materiał Kanału Zero, który sam sobie ma dwadzieścia minut, więc nie jest za długi, ale ja go jeszcze skróciłam do takiej esencji, bo... bo i tak jest fucking pointless. I myślę, że wyciągnę wam esencję tego bycia pointless z całego filmu. To jest w ogóle materiał tego samego typka, jeśli się nie mylę. Wydaje mi się, że to jest dokładnie ten, ten typek. Tego typka, który robił wywiad z braćmi kamratami. Ten, który był tak powszechnie krytykowany i za który Kanał Zero zebrało ogromne bęcki, za które potem Stanowski przepraszał, mówiąc, że ten typo się do, do niego w ogóle nie przygotował. E, więc dali mu teraz e, troszkę łatwiejszy temat, mu zarzucili i wysłali go na robienie reportażu o automatach do zwracania butelek na kaucję. Generalnie o, o butelkach na kaucję. I tu mam trochę flashbacki do, do histerii prawicy wokół zakrętek do butelek, które miały, kiedy Unia zmieniła e, ich przyczepność. I wszyscy zaczęli panikować, że nagle nie mają pojęcia, jak się otwiera butelki. No i teraz jest nowa panika, bo wprowadzono kaucję za plastikowe butelki. Przez co woda jest droższa, ale potem jak oddasz butelkę do kasy albo do specjalnego automatu na te butelki, to możesz odzyskać chyba pięćdziesiąt groszy z takiej butelki. No i, i, i jest to znów bardzo złe. I jest cały reportaż Kanału Zero o tym, jak ten system nie działa. Zobaczmy, jak bardzo nie działa. Dlaczego oni to puścili? Dobra, bez spoilerów, ale dlaczego oni w ogóle to puścili? Dlaczego?
Cztery miesiące temu sprawdzałem z wami, jak działa system kaucyjny w Polsce, który ruszył właśnie pierwszego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Wtedy jeszcze działać za bardzo nie mógł, no bo dopiero ruszał, ale teraz, cztery miesiące później, no już powinien działać na pełnej. A mimo to Widzimy wiele sygnałów w sieci, słyszymy od ludzi, sporo osób też do mnie pisało, że system kaucyjny nie funkcjonuje za dobrze, bo a, nie działają butelkomaty, bo są przepełnione, bo w niektórych sklepach nie ma butelkomatów, więc trzeba szukać pracowników, stać w kolejce później o, po odbiór pieniędzy, czyli wszystkie te rzeczy, które, o których tak naprawdę mówiłem w tym pierwszym materiale. Jak działa system kaucyjny? Czy rzeczywiście jest tak dużo e, problemów? No i czy rzeczywiście te paradoksy, o których mówiłem w tamtym materiale i teraz wam wspominałem, się pojawiają? O tym w dzisiejszym
Czy faktycznie tak jest, czy tak nie jest? Sprawdźmy. Wydaje mi się, że, że masz jakąś tezę na ten temat. <laughs> Zobaczmy, czy się potwierdzi.
materiale. Idziemy oddawać butelki.
Nie tylko zarabiaj pieniądze. Inwestuj w akcje.
A czekajcie, bo co ja wam w ogóle tu włączyłam? Ja wam właśnie włączyłam nieobrobioną wersję w ogóle tego. Ja to trochę przycięłam, nie będziemy oglądać tego w całości, a już na pewno nie z reklamami.
Cztery miesiące temu sprawdzałem z wami, jak działa wszystkie te, no bo później przecież do opakowań mówiłem w tamtym materiale i teraz wam wspominałem, się pojawiają. O tym w dzisiejszym materiale. Idziemy oddawać butelki. No tutaj na przykład w tym sklepie w ogóle cały zwrot opakowań jest taki duży napis, jest zupełnie osobno, w ogóle jest odłączony od sklepu, co też jest dość ciekawe, bo ee, no bo później przecież do sklepu będziemy musieli pójść po odbiór tych naszych e, pieniędzy, więc nawet nie ma żadnego połączenia ze sklepem, ale no zobaczmy, czy w ogóle to działa.
Chodźmy.
Jest
Pierwszy problem jest taki, że automaty na butelki znajdują się w innej części budynku niż część, w której dostaniecie zwrot za te butelki. Co nie wydaje mi się ogromnym problemem, bo jeżeli idziesz do sklepu, to zazwyczaj idziesz tam i tak na zakupy. Więc najpierw, że zamiast iść z tymi butelkami do samego sklepu, obok oddasz te butelki i potem idziesz na te zakupy i przy kasie przy okazji odbierasz kasę za te butelki. Dla mnie gitara jak na razie.
pojemniczek. Rozumiem, że wrzucam.
I ja nie wiem, czy wy już widzicie, jaki jest pierwszy problem. I nie jest to bynajmniej, że ten system nie działa. Coś innego tu nie działa moim zdaniem. Nie wiem, czy wy już widzicie na pierwszy rzut oka, co jest nie tak, ale moim zdaniem dość rzuca się w oczy. Taka wielka czerwona łapa wyświetlona na ekranie automatu.
A jak kto by tam patrzył?
Halo? Działa? Coś trzeba kliknąć?
Halo? Halo?
Halo?
Is this thing on?
A!
No i co ma znaczyć ta ręka? Słuchajcie, okazuje się, nawet jak się przyjrzycie, to wy możecie dostrzec, że ta wielka czerwona ręka, która zwraca waszą uwagę, pod nią jest coś napisane. Myślę, że moglibyśmy się dowiedzieć, co znaczy ta czerwona ręka, gdybyśmy przeczytali to, co jest pod nią napisane.
O! Możemy pokazać. On chyba przestał odbierać, ponieważ wydaje się być yy, chyba zapełniony. Tam w środku są butelki. O, ten jest pusty.
Ten jest pusty. Co jeszcze powiesz nam na temat tego kolejnego automatu? Być może również coś zauważymy tym razem na jego ekranie.
Pojemnik na plastik jest pe- pełny, tak?
Tak?
No tak tu jest napisane, chociaż z błędem.
No popatrz.
A, tak.
Ale przyznajmy, żeby być fair, że jest napisane z błędem. Więc mógł założyć, że... <laughs> Błąd jest taki, że nie było polskich znaków w tym foncie, więc zamiast e w słowie pełny jest znak zapytania. To jest w sumie wystarczający, to, to jest wystarczająco, żeby spowodować pewną, pewną dezorientację u dziennikarza. Rozumiem to.
W sumie są czerwone rączki. Yy, więc jak widzicie, no tutaj nie oddamy, bo po prostu pojemnik jest zapełniony i pójdę zapytać do sklepu, co w tej sytuacji zrobić.
No w sumie są. Sprytnie. E, tutaj mamy jakieś kilka minut bardzo ostentacyjnego nudzenia się przy ladzie. I jeśli się ogląda film, w którym gostek sobie stoi, to tak, kilka minut jest dość nużącym doświadczeniem. Kilka minut oglądania, jak gostek stoi i bawi się pustą butelką, to, to ciężko wytrzymać. Ale myślę, że kilka minut w rzeczywistości poczekania, aż ktoś podejdzie, to nie jest tak źle ostatecznie.
No i czekamy. Czekamy, czekamy, czekamy. Nikogo nie ma. Telefon dzwoni. A sprawdzę, ile będziemy czekać.
Mm-hmm.
Czy można zwrócić, tak? Tutaj bezpośrednio, okej.
A tam nie można tego naprawić?
Zaraz pójdę zobaczę, co tam się dzieje. Bo może jest ten.
Bo ja też. Jeden jest za, zablokowany, a drugi pełny.
Tak. Tak. Jedna ta butelka.
Tak, tak.
To ja też u pani zwrócę w takim
Super, dziękuję bardzo. Dwie kwestie,
<laughs> I już. I jest po sprawie. Tak, był kłopot, ponieważ okazało się, że obie maszyny są zapełnione. Zabrakło ewidentnie obsługi sklepu. Zabrakło, nie wiem, odpowiedniego zarządzania, żeby na czas opróżnić te automaty. Rozwiązanie. Podszedł do lady i dosłownie po prostu oddał butelki tam. T V Game Bros pyta, ale to on ma chodzić z butelkami do lady? Czemu to pytanie brzmi, jakby było czy to jakimś najbardziej oburzającym zjawiskiem na świecie? To on ma chodzić z butelkami do lady? Sam? Ma chodzić <laughs> ze swoimi butelkami do lady? Wyobrażacie sobie?
Które irytują mnie naprawdę dość mocno. Po pierwsze, musimy poświęcać nasz czas, żeby odzyskać nasze pieniądze. I okej, można to zrobić przy okazji zakupów. Problem w tym, że tak jak wcześniej wam wspominałem, jak już pewnie wiecie, te butelki nie mogą być zgniecione, nie może być oderwana mm, etykieta.
Na
A to dlatego, że to na tej etykiecie jest ten znaczek, że butelka należy do systemu kaucyjnego, więc po prostu wozimy tak naprawdę puste powietrze. No jest to chyba trochę bezsensowne o tyle, że jak już oddacie do tego butelkomatu butelkę, to ona automatycznie jest zgniatana. Czy skoro Unia Europejska zrobiła te nakrętki, dzięki których mamy znowu zimę, których nie można odrywać
Oh. Absolutnie bezstronny materiał, w którym pada ironiczne stwierdzenie, że dzięki temu, że Unia zrobiła nam nowe nakrętki, to mamy znowu zimę. What? To jest, to jest pomieszanie pojęć, to jest takie mrugnięcie oczkiem do tylu różnych warstw szurstwa prawicowego, że aż ciężko to wszystko zgłębić. Chodzi o to, że Gostek tak puszcza oczko do ludzi, którym się wydaje, że globalne ocieplenie albo nie istnieje, albo nie jest bynajmniej powodowane przez człowieka w najmniejszym stopniu. I że ta cała panika ekologiczna Unii Europejskiej wokół globalnego ocieplania jest sztucznie nakręcana. I do tego on to połączył jeszcze w jakiś sposób z, z nakrętkami, które nie mają nic wspólnego, jakby nie wiem dlaczego strasznie tak często miesza się osobom na prawicy jakikolwiek temat związany z ekologią, z sustainability, z globalnym ociepleniem. W sensie być może chcemy, oprócz tego, żeby nasza planeta się nie ocieplała, żebyśmy byli w stanie nadal na funkcjonować w sensownych warunkach na niej, w temperaturze, do której wyewoluowaliśmy, do której jesteśmy przystosowani, może oprócz tego też przy okazji chcielibyśmy, żeby się nie walały wszędzie plastikowe korki.
Jakby możemy mieć both i nie ma to za bardzo nic wspólnego ze sobą, mam wrażenie. Oczywiście, nie wiem, produkcja plastiku, produkcja opakowań, jakby zużycie wody, zużycie energii w jakiś tam sposób wiąże się z globalnym ociepleniem. Nie jest to na pewno y, żadna z głównych przyczyn, na której się skupiamy w, w, w walce o, o opóźnienie zmian klimatu, ale przy okazji też chcielibyśmy nie żyć w syfie i chcielibyśmy rozwiązać problem, problem recyklingu i problem składowania śmieci, który będzie się tylko nasilał. Bo niestety w, w systemie, w którym liczymy i zakładamy, że będzie postępował ciągły wzrost, tak, wzrost produkcji, wzrost ekonomiczny, wzrost, rozwój przemysłu, rozwój technologii, będziemy produkować coraz więcej i będziemy konsumować coraz więcej. Fajnie by było zastanowić się nad tym, co zrobić, żeby nie utonąć przy tym w skutkach ubocznych tej własnej produkcji. I to jest osobny temat od globalnego ocieplenia. To, że jest ostra zima tego roku, nie ma z tym tak bardzo nic wspólnego. To są tak bardzo dwa randomowe koncepty połączone ze sobą w jedne tylko po to, żeby zrobić jakiś przytyk nie wiadomo do kogo, a tak naprawdę, żeby się podlizać naj... największym debilom, którzy to oglądają. Nie wierzę, że to są ludzie, do których faktycznie aspirujesz, że twój program będzie docierał. Tacy, którym się wydaje, że nakrętki na butelkach mają nową strukturę po to, żeby... Bo Unii się wydaje, że od tego będzie zima mocniejsza. No błagam cię. Nie wierzę, że sam jesteś takim debilem, więc ewidentnie próbujesz się podlizywać takim debilom. Czy to jest to, kim chcesz być?
To na nich nie można było zrobić jakiegoś kodu Q R, żeby przywieźć zgniecioną butelkę i tylko sczytywałby ten kod z nakrętki. E, także zobaczymy, czy też nie będzie żadnego problemu z przyjęciem jej w innym dyskoncie. E, przepraszam panią bardzo, jest butelkomat, czy nie ma?
U nas nie ma niestety.
Ale to...
Ale jeśli pan chce zwrócić buteleczkę, to wtedy y, tylko oczywiście jak jest kaucyjna.
System kaucyjny jest, jest, jest kaucja.
Tak, jest. E, To wtedy przy kasie i tam z- zadzwoni po kierownika i nie ma.
Okej, dobra, dobra.
Abominator tłumaczy mi, że to był żart. Tak! Mój rant, który, na który poświęciłam ostatnie pięć minut, tłumaczył, dlaczego uważam, że jest to słaby żart. Żart ma coś obnażać, żart ma wskazywać na pewnego rodzaju absurd. Jeżeli on wskazuje na coś, co nie jest w ogóle prawdą, kiedy sam sobie coś wymyślił, a potem to wyśmiał, to to jest słaby żart. Jeżeli wymyślasz swoje, jeżeli wyśmiewasz swoje własne urojenia, to nie licz na to, że ktoś poza tobą będzie się też z tego śmiał.
No, także yy, właśnie, musimy jeszcze najpierw podejść do kasy. Ktoś zawoła kierownika albo kogoś, żebyśmy mogli oddać tą butelkę. Yy, no i pytanie, czy dostaniemy pieniądze od razu, czy później znowu z jakimś paragonikiem będziemy musieli iść do kasy, żeby odebrać pieniądze.
I znowu, i tak czysto ze sztuki dziennikarskiej, ja bym wycięła ten fragment i zostawiła te przemyślenia na po tej scenie. Bo, bo on tu buduje już założenie, że no zobaczymy, zobaczymy, czy tak łatwo pójdzie, czy po prostu dostanę kasę przy kasie, czy może trzeba będzie dostać jakiś paragonik, a potem iść gdzieś indziej i potem się upomnieć u kogoś i będą same kłopoty, bo potem robi się śmiesznie, kiedy zestawiamy twoje wymyślone problemy z rzeczywistością i potem wychodzi trochę głupio. Oszczędziłbyś sobie tego, jak wychodzi trochę głupio, gdybyś po prostu najpierw zobaczył, jak będzie, a potem zaczął spekulować, że pewnie chujowo.
Zobaczymy. Dzień dobry, ja chciałem zwrócić buteleczkę. Przepraszam.
Pani powiedziała tylko dobrze, a on już wylatuje, że przepraszam, robię na pewno pani taki straszny kłopot.
Sprawdzamy, wiem, że macie przerąbane z tym, ale
No i pewnie mają, ale jakby pani dosłownie nic nie powiedziała. Pani powiedziała dobrze i ja wierzę, że to pewnie jest upierdliwe, ale nie wygląda to zbyt profesjonalnie, <laughs> kiedy dziennikarz podchodzi z taką mocną tezą do tematu, na, na który robi reportaż.
sprawdzamy, jak to funkcjonuje. O, chyba idzie pani. Chcieliśmy zwrócić buteleczkę.
Okej.
<laughs> No.
Okay. Sekundę, tylko wezmę kolegę.
Dobra. A, czyli osobny komputerek.
Tak, tego tak.
Kurczę. Dobra. I nie wiem, czy to musi być... Nie wiem, czy nie. I tak jednorazowo, za każdym razem jak ktoś podejdzie, to musicie...
Jedna jest tylko.
Tak, <laughs> jedno.
Czy życzę od razu gotówkę, czy voucher?
Możemy gotówkę poprosić.
Sekundeczkę tylko.
Pewnie.
Już mogę. I wymieniam od razu na gotóweczkę. Z mojej strony dziękuję.
Dziękuję pani bardzo.
Pani była przemiła, podeszła z komputerkiem, cyknęła, od razu gotówkę dostał. Po problemie.
Dziękuję bardzo.
Kolejny teatrzyk. Stoi ostentacyjnie w wielkiej kolejce. Przed nim jest jeden pan, który oddaje butelki.
Długa kolejka, to trzeba powiedzieć, że
Stoi przed tobą jeden typ!
jest, no trzeba sobie postać, a później jeszcze trzeba postać w kasie. O.
W kasie i tak będziesz stał, zakładając, że przyszedłeś tu na zakupy.
Dobra, w sumie powiem to, bo...
True Evil pisze i wyobraźcie sobie, że kolejka jest do końca sklepu, a ludzie zwracają butelki. No tak, pewnie byłoby to upierdliwe. Nic takiego nie wydarzyło się w tym materiale i dlatego się zastanawiam, dlaczego on poszedł. I to jego machanie łapkami, ostentacyjne e, robienie pff, <laughs> i przewracanie oczami.
Tak, nie? pięćdziesiąt.
Tyle. Jedyne rzeczy, jakie wycięłam z tego materiału, to wstawki pomiędzy tymi wizytami w sklepach, kiedy on komentował, jak było ciężko, i jedna scena z ochroniarzem, który powiedział mu, że nie może nagrywać w sklepie, z którym się kłócił, że w innym sklepie mu pozwolili, a tutaj mu nie pozwalają. Specjalnie wycięłam wam tylko te fragmenty, w których on faktycznie próbuje oddać butelki. Bo zrobił cały materiał o tym, jak upierdliwe jest, upierdliwy jest ten system kaucyjny z butelkami. I ja wierzę, że on może być upierdliwy, ale dosłownie jako jedyne przykłady pokazał sytuacje, w których bez problemu oddał te butelki. W sensie był jeden problem, bo były przepełnione automaty, co było od razu zakomunikowane na ich wyświetlaczach. Poszedł do lady, poczekał kilka minut, aż przyszła pani i oddał butelkę, od razu dostał pieniądze. W następnym sklepie nie było tych automatów, więc poszedł po prostu do kasy, przyszła pani, dała mu kasę za butelkę. W trzecim musiał poczekać, aż jeden pan przed nim odda te butelki. I najbardziej, co było upierdliwe i irytujące w tym materiale, to te teatralne gesty i miny, i wzdycha, wzdychanie, i pufanie, i nadymanie się pana redaktora. Było to absolutnie żenujące. I o ile wierzę, że ten system może być upierdliwy, bo tak wyobrażam sobie sytuację, w której jest ogromna kolejka w sklepie i ktoś chce nagle oddać e, butelki, więc trzeba poczekać dodatkowo na pani, którą przyjdzie z tym komputerkiem i mu zwróci kasę i to robi jeszcze większą kolejkę. Pewnie. Pewnie ten system też jest nowy i musi się jeszcze dotrzeć. Sam mówił, że cztery miesiące temu to działało gorzej, ale chciałabym, żebyśmy troszkę pożegnali się może z mitem, że, dbań, że zadbanie o środowisko i, i zadbanie o to, żeby dało się funkcjonować w tym środowisku i również w społeczeństwie, to jest coś, co da się rozwiązać wyłącznie, tyl- tylko i wyłącznie systemowo.
I wiem, wiem, zdziwicie się, ale Kasia przecież cały czas nam mówi, że potrzebne są rozwiązania systemowe, a nie skupienie na indywidualnych wyborach i krytyka indywidualnych wyborów. Tak, i dlatego wprowadzenie takiego systemu jest działaniem systemowym, jest decyzją systemową, ale te systemowe decyzje muszą też polegać na tym, żebyśmy zmieniali nasze nawyki i przyzwyczajenia i żeby tworzyć jakąś nową rzeczywistość, bo owszem, są ludzie u władzy, którzy głównie są odpowiedzialni za to, co się dzieje dzisiaj na świecie, ale jest też osiem miliardów ludzi, którzy muszą zmienić swoje funkcjonowanie w jakiś sposób, jeżeli chcemy utrzymać, jeżeli chcemy sprawić, żeby ten system, który teraz mamy, był w jakikolwiek sposób sustainable. Musimy, bo, bo to te osiem miliardów ludzi, w tym my, konsumujemy. I my musimy nauczyć się też jednak konsumować w sposób, który sprawi, że nie, nie umrzemy przytłoczeni falą własnych odpadów. Dramatyzując troszeczkę oczywiście. Mam też tak, taką w sumie refleksję, że ale to może być warszawocentryczne z mojej strony, że wiecie co kompletnie zniknęłoby jego problem z oddawaniem butelek. Jakby sobie się napił szklanki kranówy. I ja w sumie piję kranówę wszędzie w Polsce, gdzie jestem. Nie byłam chyba w miejscu w Polsce, gdzie byłaby taka kranowa obrzydliwa, że się nie da jej pić. Raczej dobra jest. I nie, nie byłoby w ogóle problemu. I niestety wiele rozwiązań, które sobie stworzyliśmy, jest dla naszej wygody. I na przykład napoje w plastikowych butelkach są dla naszej wygody. Ale jeżeli w pewnym momencie musimy zacząć wybierać pomiędzy naszą wygodą i naszą swobodą wyborów jako konsumentów, a nie wiem, załamaniem się jakichś ekologicznych systemów, co doprowadzi jakimś łańcuchem zdarzeń do drastycznego pogorszenia się jakości naszego życia, no to kurczę, sprawiliśmy, że nasze życie jest tak wygodne, że sami się tym trochę zabijamy. Więc myślę, że czasem może warto jest zrobić kilka kroków wstecz i, i wprowadzić rozwiązania, które sprawiają, że nasze życie jest odrobinkę bardziej upierdliwe.
żeby mogło być w dalszej perspektywie sensowniejsze. I to się tyczy wielu rzeczy i, i wiele rzeczy się udało w ten sposób osiągnąć, nie tylko jeżeli chodzi o ochronę środowiska. Przypomnijcie sobie, jak było z zakazem palenia w miejscach publicznych. Lament był ogromny, lament był przeogromny, że jest to zamach na wolność jednostki. Dzisiaj wszyscy, znając wspaniałą rzeczywistość, w której można wyjść do baru i nie wrócić cuchnąc, jakby się wyszło z czyjegoś komina, wszyscy sobie zadajemy pytanie, jakim cudem my to robiliśmy? Dlaczego my to robiliśmy, że paliliśmy gdziekolwiek zamiast wyjść przed lokal i tam zapalić? Dzisiaj, wtedy to tak wielu osobom wydawało się niemożliwie niewygodnym rozwiązaniem. Ludzie pytali dosłownie, ale co, ale że ja mam wychodzić z pomieszczenia specjalnie, żeby zapalić? Ale to ja mam jechać pięć godzin pociągiem i w ogóle nie zapalić przez cały ten czas? To było nie do wyobrażenia te, wtedy. Teraz traktujemy to jako naturalne. To samo w ogóle z segregacją śmieci. Jakby to powiedzieć ileś tam lat temu komuś, to ktoś by zapytał, ale to co, ja, ja mam mieć cztery oddzielne śmietniki? Żeby do każdego wrzucać inny rodzaj śmieci? To ja mam wiedzieć, jaki śmieć jest jakiego rodzaju śmieciem i mam je... Przecież to jest absurdne, przecież to jest takie niewygodne. To jest zamach na moją wolność, że ja bym sobie mogę przecież wyrzucić gdzie chcę. Czasami musimy zrobić trosz kilka kroków wstecz, jeśli chodzi o naszą wygodę, bo się troszkę zapędziliśmy w tym, jak wygodnie chcemy żyć, mam wrażenie, na rzecz większego dobra em, ludzkości i naszego środowiska, em, w którym ludzkość żyje, bo to też jest, mam wrażenie, e, dziwny, dziwna narracja, która zadziwiająco dobrze siadła prawakom, że jakby środowisko jest czymś antyhumanistycznym, że są ludzie i ich cele, i ich e, racje, i jest środowisko, którym są zwierzaczki, którym są jakieś żabki, jakieś ptaszki i lewacy. O, oni są tacy mięciutcy strasznie. Oni się naoglądali filmu Bambi i teraz im się wydaje, że te żabki są takie kochane, ich życie jest takie ważne i okej, fajnie, że są tacy wrażliwi, ale, e, ale my musimy być praktyczni. Nie, środowisko i ludzie to jest jedno. Ludzie są częścią środowiska, ludzie są zależni od środowiska, jesteśmy częścią tego systemu i ten system, jeżeli o niego nie zadbamy, stanie się niezdolny albo bardzo nieprzyjemny do życia również dla nas. Myślę, że pewnie zarzuciłam was strasznymi truizmami, ale jak widzicie, nawet u nas na czacie pojawiają się czasem osoby trochę z innej strony, że tak powiem, z innymi poglądami. Może warto w takim razie je skonfrontować. Już nie mówiąc o wszystkich cichych widzach, którzy gdzieś tam na YouTubie nigdy nie komentują i sobie po prostu oglądają i może, może nigdy wcześniej nie słyszeli podobnego argumentu.